Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. Tylko dwieście osiemdziesiąt trzy pożary wybuchły tej wiosny na terenie Lasów Państwowych. To niewiele w porównaniu z ubiegłymi latami. Rok temu w tym samym okresie leśnicy odnotowali ponad osiemset trzydzieści pożarów. Wiosną z uwagi na wysokie zagrożenie pożarowe nadleśniczowie często muszą wprowadzać zakazy wstępu do lasu. W tym roku dzięki niskiej temperaturze i dużym opadom deszczu nie było takiej potrzeby. Aktualną sytuację pożarową można śledzić na stronie internetowej Lasów Państwowych. W Tucznie odbyło się dwudniowe spotkanie ministrów i przedstawicieli krajów Europy Wschodniej poświęcone działaniom na rzecz klimatu, szczególnie leśnym gospodarstwom węglowym. Jak zaznaczył minister środowiska Jan Szyszko, w porozumieniu paryskim zobowiązano kraje członkowskie do szybkiej redukcji koncentracji C O dwa w atmosferze. Polska dużą rolę w pochłanianiu dwutlenku węgla widzi w ekosystemach leśnych. Dzięki konkretnym zabiegom gospodarki leśnej, leśne gospodarstwa węglowe mają pochłaniać więcej dwutlenku węgla z atmosfery. Na razie w projekcie uczestniczy dwadzieścia sześć nadleśnictw na terenie Polski. Paweł Sałek, pełnomocnik rządu do spraw polityki klimatycznej, liczy, że idea leśnych gospodarstw węglowych zostanie wprowadzona także w innych krajach. W ośrodku rehabilitacji zwierząt dzikich prowadzonym przez Nadleśnictwo Olsztynek do zdrowia wraca wilk potrącony przez samochód w Kampinoskim Parku Narodowym. Dwuletni basior, czyli samiec wilka z połamaną miednicą i uszkodzoną wątrobą, trafił na Mazury, ponieważ w północnej części Polski tylko lasy państwowe posiadają specjalistyczną wolierę do rehabilitacji wilków. Nadleśnictwo Olsztynek zagrodę wybudowało rok temu. Spełnia ona rygorystyczne zasady związane z przetrzymywaniem tego chronionego drapieżnika. Między innymi jest monitorowana. Wilk czuje się coraz lepiej i jest już w stanie biegać. Niedługo będzie mógł wrócić do Kampinoskiego Parku Narodowego, skąd pochodzi. Wciąż jest nadzieja, że wawrzynek główkowaty przetrwa na terenie Polski. W naszym kraju zachowało się zaledwie kilka pierwotnych stanowisk tej objętej ścisłą ochroną rośliny. W Polskiej Czerwonej Księdze Roślin wawrzynek został zaliczony do gatunków krytycznie zagrożonych wyginięciem. Leśnicy już trzeci rok z rzędu walczą o jego uratowanie w Puszczy Sandomierskiej. W Arboretum Leśnym przy Nadleśnictwie Syców powstał program przywrócenia wawrzynka na siedliska ich naturalnego występowania. Pracownicy placówki pobrali fragmenty rośliny i rozmnożyli sadzonki po to, by powróciła ona na wybrane, najbardziej korzystne dla niej miejsca. trzysta sztuk wawrzynka zasadzili nieopodal dwóch naturalnych miejsc jego występowania na terenie Nadleśnictwa Kolbuszowa. Lokalizację każdego egzemplarza dokładnie opisano, a całą uprawę dla ochrony otoczono ogrodzeniem. Gdyby leśnicy w porę nie podjęli starań, wawrzynek mógłby całkiem zniknąć z krajobrazu polskich lasów. Tej rzadkiej roślinie grozi wyginięcie również na terenie Niemiec, Czech, Ukrainy i Białorusi.
A po więcej informacji zapraszam na stronę internetową Lasów Państwowych oraz na nasz profil na Facebooku. Miłośnicy pięknych zdjęć przyrody powinni odwiedzić Instagram Lasów Państwowych, gdzie właśnie zakończyła się pasjonująca rywalizacja o tytuł zdjęcia miesiąca.